Witam wszystkich w dziewiątej lekcji programowania w Objective C. Dzisiaj dalej będziemy sobie kontynuowali temat instrukcji warunkowych i będziemy mówili sobie o instrukcji else if. A więc czym jest else if? Najprościej możemy to sobie wytłumaczyć, porównując else if do if else. A więc w if else mamy jeden warunek, po którym może się wykonać kod, jeżeli warunek został, został spełniony, a także kod, który się wykona, jeżeli warunek nie został spełniony. Natomiast w else if mamy warunek, po którym może się wykonać kod, jeżeli warunek został spełniony. Jeżeli warunek nie został spełniony, to możemy sobie napisać jeszcze jeden warunek, po którym kod się może wykonać lub nie. Potem możemy dawać sobie jeszcze kolejne warunki, a na końcu dajemy else, w którym jest zawarty kod, który się wykona, jeżeli żaden z wcześniejszych warunków nie został spełniony. I wyjaśnimy to sobie teraz na przykładzie bardzo prostego programu, który będzie sprawdzał, czy dana liczba jest dodatnia, równa zero, czy też jest ujemna. A więc zaczniemy od zadeklarowania sobie zmiennej int, której, odamy, której od razu nadamy jakąś wartość, na przykład sto. I zaczynamy od warunku if, jeżeli ta liczba będzie dodatnia, to wypisz komunikat ta liczba jest dodatnia. Teraz, jeżeli ta liczba będzie równa zero, czyli else if x jest równe zero, to wypisz komunikat ta liczba jest równa zero. I teraz, teraz jeżeli te dwie te dwa warunki nie zostaną spełnione, to będzie oczywiste, że ta liczba jest ujemna, czyli po prostu else nslog ta liczba jest ujemna. I teraz sobie sprawdzimy działanie naszego programu. Jak widzicie, wszystko działa dobrze, ponieważ sto jest liczbą dodatnią. Teraz sobie sprawdzimy to dla przykładu z zerem. Na zero też się zgadza. A teraz jeszcze dla pewności tylko sobie spróbujemy z liczbą ujemną, na przykład minus dziesięć. I jak widzicie, cały program działa bardzo dobrze. I to w tej lekcji będzie już wszystko. Zapraszam do komentowania i subskrybowania mojego kanału, a także zapraszam na kolejne lekcje.